Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam w średniowieczu, w naszym królestwie. Zaczynamy sobie tutaj kolejną misję. Ostatnio graliśmy rycerzem i chyba wszyscy wiemy, jak to się skończyło. Zastanawiam się, czy dać rycerzowi kolejną szansę na kolejną misję. Oczywiście nowy rycerz już został stworzony. Bogdan, ponieważ Bogumił niestety musiał opuścić królestwo. Także teraz będziemy mieć rycerza Bogdana i zastanawiam się, czy dać szansę Bogdanowi, czy stworzyć jeszcze kogoś nowego. Mamy bardzo dużo tutaj, widzę, punktów zasobów, moglibyśmy je wykorzystać. Tutaj są nasze statystyki naszego królestwa. Najsłabiej nam idzie dobrobyt, ale też no, ogólnie tylko ochrona nam <laughs> idzie dobrze, bo wszystkie nasze misje tyczą się walczenia albo z szynszylami, albo z krabami, z dzikami, więc ochrona w naszym królestwie jest na bardzo wysokim poziomie, ale reszta tak nie wygląda zbyt dobrze, więc dzisiaj się skupimy na innych aspektach. Zobaczmy, jakie my tutaj mamy misje. Dobrze, zatem znalazłam tutaj taką misję. Herb rodzinny. Herb opowiada historię rodu danej osoby, reprezentuje osiągnięcia pokoleń. Mieć herb to znaczy nawiązać łączność z tymi osiągnięciami i przypominać sobie o sposobie działania rodziny. Lecz co się stanie, gdy bohater nie zna swojego własnego herbu? I to jest zadanie, które możemy zrobić rycerzem. Dlatego myślę, że tą misję sobie właśnie wykonamy. Moją miarą są moje czyny. Większość rycerzy powie, że herb rodzinny jest źródłem odwagi i zwycięstw dla każdego wielkiego wojownika. Okej, prawdopodobnie będziemy szukać swojej przeszłości. Ser Bogdan kipiał z gniewu. Wśród strażników, szczególnie wśród nowych rekrutów, krążyły szepty, że on nie jest godny być ich przywódcą, ponieważ nie miał herbu rodzinnego. Herby nic dla mnie nie znaczą, wołał. O mężczyźnie świadczą tylko jego czyny, a nie przeszłość rodziny. Muszę szybko zdusić to przeświadczenie o ważności herbów rodzinnych, zanim to wyrwie się spod kontroli. Okej, także nasz Bogdan musi najpierw coś zjeść, to oczywiście. Nie za bardzo ma chyba jakieś swoje pochodzenie znane. Będziemy musieli znaleźć jakąś jego rodzinę czy coś takiego, na to wszystko wskazuje. Możemy stworzyć taką historię, że wiecie, poprzedni rycerz Bogumił no nie zdał się na swoim stanowisku zbyt dobrze i z racji tego, że brakowało rycerzy, no to dostał się tutaj do naszych koszar właśnie Bogdan na przykład, który przypłynął z jakiejś dalekiej krainy i tak w sumie nikt nie za bardzo wie, kim on jest. Coś takiego może. Dobra, zajadamy kaszę. Jakie my tutaj mamy zadania w ogóle? Porozmawiać z rekrutem o herbach razy 3. Także idziemy sobie to zrobić. Może jeszcze się zdrzemniemy najpierw, bo widzę, że jesteśmy troszeczkę śpiący. To najpierw troszeczkę się zdrzemniemy, zwłaszcza że już się zbliża wieczór.
I zaczniemy nasze misję, gdy będziemy wypoczęci i pełni sił. Godzina 23, idziemy porozmawiać sobie o herbach.
Dosha!
Tutaj proszę z tą osobą, która zresztą walczy. Godzina 23, a tu się odbywa jakaś walka. Oj, to ta wieś nigdy nie śpi, najwyraźniej. No, jak to jest nasz rekrut, to... <laughs> Poddała się z tego, co widziałam tak na szybko.
Evinta Molbris.
No nieźle.
Barose Kitoma
Zobaczymy, co nam powie.
Yona Tamieb.
Berfim Canopsis.
Dovain Feraga Ubarin Glaterion?
Minusen, Ventol, Shesla, Tanif, Bimard Crozen, Efi Flautronum, Kelson Rain, Levi.
Wiem o tym od jednego z pozostałych strażników, który był ze mną na patrolu. Ale o czym? O tym, że nie mamy herbu, czy o czym? <laughs> Dobra, lecimy dalej. W porcie czeka kolejna osoba, z którą musimy porozmawiać, więc zobaczmy, co ciekawego ona nam powie.
Jonze Vechesik.
Difrain.
W koszarach była taka dyskusja. Nie pamiętam, kto ją zaczął. Okej. Czyli my się próbujemy dowiedzieć, kto nas tutaj oczernia i śmieje się z tego, że nie mamy swojego herbu, tak? No dobrze, zaraz się dowiemy, mam nadzieję. Pędzimy na leśne rubieże. I rozmawiamy z ostatnią osobą.
Zespagrel.
Może ona powie nam w końcu coś sensownego.
Tonse Yamek Barem Vitole?
Nie całkiem pamiętam. Okej. Źródło tego braku zaufania w moją zdolność dowodzenia to prawdziwa tajemnica. Podobnie jak to, gdzie znajdują się wszyscy moi rekruci. Dokąd wszyscy poszli? No, dobre pytanie. Mamy znaleźć rekrutów. No dobrze, ale to najpierw wrócimy do domu. A, i tak musimy iść do domu, <laughs> okej. Także wracamy. Co to za absurd? Dlaczego ci rekruci nie stoją w swoich posterunkach? Zażądajmy zatem wyjaśnień od nich. Te żółtodzioby naprawdę grają mi na nerwach. Muszę znaleźć jednego z moich starszych strażników. Nie masz dość godności, by nami dowodzić. Odmawiamy wykonywania naszych obowiązków, dopóki nie przedstawisz nam swojego herbu rodzinnego albo nie dostaniemy nowego kapitana. O proszę, jacy nam się trafili. Wredni rekruci. Dobra, my zaraz ich ustawimy do pionu, tylko się najemy zupą cebulową i trochę się zdrzemniemy. Dobra, pędzimy do zamku. Tutaj są dwie osoby, z którymi możemy porozmawiać. I tak właśnie sobie zrobimy. Może w końcu się czegoś dowiemy.
Erkim Gorak.
Prawdę mówiąc, Bogdan, zgadzam się z nimi. Odmawiam wykonywania moich obowiązków, dopóki ta sprawa nie zostanie wyjaśniona. Okej, należy ostrzec królową. Bardzo są wszyscy wredni. Nie wiem, co to jest za jakaś moda taka, że nie będą rozmawiać z ludźmi, którzy nie mają herbu.
Uvelvani. Exepre dojim vitem Oh.
Zoberga.
Jeśli nie potrafisz zapanować nad swoimi strażnikami i strzec królestwa, trzeba cię usunąć z zajmowanego stanowiska. Jejku, rycerze nie mają łatwo w tym królestwie. Co możemy zrobić? Jak Sir Bogdan ma rozwiązać swój problem? Załatwione! Koniec z miłym panem. Nauczę tych strażników moresu. Lub strażnicy, którzy unikają swoich obowiązków, są mniej niż bezużyteczni. Będę strzec królestwa osobiście. Myślę, że samemu nie damy rady obronić całego królestwa, a też nie możemy mieć podwładnych, którzy nie mają do nas szacunku, więc po prostu skończy się tutaj miły Bogdan i zaraz wszystkich do pionu ustawimy. Pora dać ognia i pokazać tym rekrutom, jak wygląda prawdziwy kapitan rycerzy. No i bardzo dobrze, Bogdan się zdenerwował.
Desni.
Gdzie tutaj mamy iść? Okej, idziemy do naszych koszar. O, mamy przestraszyć, tak? Rekruta. Okej.
Alip Lundrim Panok.
Nie przestraszysz nas! Być może jesteś tylko zwykłym wieśniakiem. Wciąż się buntują? Muszę na razie znaleźć dla nich zastępstwo. Nie mogę pozwolić, by Królestwo Kaczogród dłużej było niechronione. O, ciężko mamy. Najpierw sobie jeszcze zrobimy chyba nasze tutaj codzienne zadania, żeby nie było tak jak ostatnio, że nam się humor popsuje i misja weźmie w łeb. Także wrócę do Was, gdy już zrobimy co trzeba.
Quesham Nerib Yevef Parem.
Uuu, bierzemy na siebie więcej obowiązków niż zazwyczaj. To ciekawe, nasz nowy rycerz naprawdę stara się tutaj dać z siebie jak najwięcej. Przybyliśmy do doków, tutaj mamy je patrolować. Niezbyt wiele problemów w dokach. Komu potrzebni inni strażnicy? No dobra, w dokach może i spokojnie, ale czy wreszcie królestwa też tak jest? Udajemy się teraz w stronę bramy do królestwa. Zobaczymy, czy tam też taki spokój i cisza. No, a tutaj już widzę, ktoś się bije. Czy to są nasi rekruci? Nie, <gasps> bandyta! Cóż to takiego? Bandyci u bram nie wyglądają na przeciętnych zbirów z tej okolicy. Nie dam sobie z tym rady bez tych przeklętych rekrutów. Muszę sprawdzić ostatnie wejście do miasta, las, zanim wrócę do koszarów po pomoc. No i proszę, rekruci przestali robić to, co mają robić. A tutaj jacyś zagraniczni bandyci nam się biją z gwardzistami. Masakra. Lecimy do lasu. Zobaczymy, co się dzieje tam. Już widzę, jeszcze nasz rycerz tutaj nie dotarł, a ja już widzę, że tu się roi od bandytów.
Yabrel. Jordinam Trel.
Brenda, Wilkomir, Maricela.
Spinari Zadim. Drufe Warin.
Bandyci też są tutaj, jest ich zbyt wielu i przybyli zbyt
Rogan. Yuganik.
Yadisa Kolik.
szybko po tym, jak moi rekruci opuścili swoje posterunki.
Fune. Venishlav.
Tu się dzieje coś innego.
Meshrup Isikev Grinella Meloson Vivarin?
Ojojoj, czy to jakiś spisek jest?
Myślicie, że rekruci i ci bandyci współpracują? I specjalnie tak robią? Nie, chyba nie. Ale gdyby tak było, no coś tu się święci ewidentnie. Spójrz na tych obiboków. Jak tacy bezwartościowi wieśniacy mogli odkryć luki w mojej przeszłości. Tutaj się dzieją jakieś złe rzeczy chyba. Dobra, porozmawiamy sobie z rekrutem.
Tepelga. Kavan. Ah.
I to chyba nie jest przyjemna rozmowa.
Vogareg.
Ah.
Cóż, sądzę, że udało mi się podsłuchać, jak mówił o tym jeden z nowych dyplomatów w sali tronowej.
Mm-hmm.
Nowy dyplomata? Nic nie wiem o nowym dyplomacie. Lady Valeria Wielka musi mi powiedzieć, o co chodzi. Kim jest nowy... Kto to tam był? Nowy dygnitarz. Nowy dyplomata. O.
Enif ufel.
Gadaj, kim jest nowy dyplomata.
Sima said.
Parush Yegrel.
Ona chyba też nie wie. O. Tak, w królestwie jest nowy dyplomata. Pochodzi z Gelwiry? Nie znam takiego miejsca, ale kolejny sojusz umocni Królestwo Kaczogród. Tajemniczy bandyci oraz tajemniczy dygnitarz to nie jest zwykły zbieg okoliczności.
Boneg Lupens. Shagorek Pleba. Omid Zenis Paret.
Ewidentnie wyczuwam tutaj jakiś spisek. Nie wiem, czy wy też, ale myślę, że to jest grubsza sytuacja.
Gufit Sorep Mirab. Amit Brevin.
O proszę, jak się odstawił gościu.
Sedaya Narathin Laden. Aha. Kesh.
Skonfrontujmy się z nim.
Oh, Venval Kolsum! Yona Tamieb. Dovain Feraga Ubarin Glaterion?
No, konfrontacja. Spójrz na tego żałosnego robaka, pora go nieco przycisnąć. Bandyci? Nie, nie mam pojęcia, o czym mówisz. Ewidentnie kłamie, widzicie to? O, czekajcie, widzicie to? Zobaczcie, jak patrzy. Jak patrzy. Źle mu patrzy z twarzy. No i wygląda jak głupek. Nie lubimy gościa. Jak należy się zająć tym mięczakiem? Zdemaskuję go tutaj przed całym dworem. Lub zdemaskuję tego robaka przed wszystkimi moimi rekrutami. To będzie odpowiednia lekcja o znaczeniu heraldyki. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy przed całym dworem, czy przed rycerzami. Myślę, że przed dworem. Że robimy to przede wszystkim dla dobra królestwa, a nie po to, żeby nasi rekruci bardziej nas szanowali. Oni powinni nas szanować ogólnie, jeżeli usłyszą, że zrobiliśmy coś takiego, może jakoś się to ułoży, ale przede wszystkim dobro królestwa. Teraz zdemaskuję tego dygnitarza przed całym dworem. No to dobra, no to go! Głośno ogłoś oszustwo dygnitarza. <laughs> Gorzej jak się okaże, że jesteśmy w błędzie i on wcale nie jest żadnym oszustem.
Teshima Potev!
Co jeżeli zrujnujemy na przykład szansę na jakiś sojusz w królestwie?
Vo Nimet! Malbris.
Mhm.
Oh!
Na wszechwidzącego ja nigdy!
Abin Scherzer.
Kłamca, teraz on próbuje uciec, nie ujdzie za daleko, dopilnuję tego. Wezmę moich rekrutów i pokażę im, jak tchórz ze szlacheckim herbem rodzinnym poradzi sobie z jego problemami. Uuu, tutaj robi się gorąco, mam wrażenie. Szykuje się niezła impreza. No i tamten poszedł na górę, ja po niego przyszłam. O.
Vaj Nodes.
Ciekawe, czy się zgodzą.
Obrot. Na.
Tak, panie. A, nie, to jest bardziej takie tak, panie, tak? To jest bardziej takie pokorne, czy nie? Uuu, ścigaj tę osobę do połaci osądu. Nice. Na lokację. Tu, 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 tu. Ale pędzimy. Kurczę, kamera mi się nie ustawiła za dobrze. Dobra, pędzimy.
Brecklin.
Tam jest, ale monarcha już wydał zezwolenie. Dalej nie zajedzie. Gdzie jest? Tu jest. I co my mamy zrobić mu? Patrz, jak król... O, wpada do padołu.
El Capro.
Oh, don't Javel.
Ale my to jakoś mamy zrobić?
Ven.
Czy po prostu będziemy patrzeć? Będziemy patrzeć, dobra.
Vesin. Wolbra Vesin.
Benasil.
<laughs> No i przyszła pora na oszusta.
Tigrim Jimbo. Flagrim Enzik Jeffrim Karuth.
Kanik Moteb.
Aha.
<laughs>
Raffine.
Chodźcie, ustawimy się tutaj przy samym padole.
Asab Drelf.
Czemu kat jest taki obolały? Czy my już możemy patrzeć? Oglądaj walkę. Tak jest! Skacz, oszuście, skacz! Coś ostatnio nasze odcinki bardzo się kręcą wokół wskakiwania do padołu, mam wrażenie.
Nabesh. Dogrem.
To chyba nie świadczy zbyt dobrze.
Venval.
Haha.
Oh.
Mobralim Drelkis.
<laughs> Ale śmiesznie wskoczył. No i proszę. Będzie walczyć czy nie? Uuu, walka! Zaczyna się walka!
We're Ogan.
Nic tam nie widać, ale odgłosy są boskie.
Nava, Lathis Chasa, Pasa Sail, Yavin, Janek, Nopa, Raboon.
Perel.
O, no i po oszuście. Uuu.
No.
Cóż znaczy teraz ten szlachecki herb rodzinny trawiony w brzuchu bestii? Bez dygnitarza bandyci, których nie zdołamy złapać, wkrótce się rozproszą. To będzie lekcja, którą ci rekruci dobrze zapamiętają. To ogólnie brzmi jak koniec misji, mam wrażenie. Bardzo króciutka.
Gotima.
Weblash Pobi.
Okej, tak, to koniec. Osiągnęliśmy trzeci poziom jako rycerz. Nice. I oto powstrzymano kolejną intrygę przeciwko miastu Kaczogród, a królestwo zostało ocalone. Żaden ze strażników, czy to weteran, czy kadet, już nigdy nie kwestionował władzy, którą sprawował Sir Bogdan. Jego czyny przemówiły do nich głośniej niż jakikolwiek zbiór symboli. No i widzicie, mówiłam, że jeszcze będą nas szanować. Także misja skończona. Ochrona pewnie znowu trochę podskoczyła. No i dobra. Widzimy się za tydzień w kolejnej misji. Pa, pa!